Cześć, witam, dzień dobry. Tym razem na sprzedaż mamy Yamaha FZ6, 2008 rocznik, wersja w ABS-ie. Rynek niemiecki, jeden właściciel od nowości, odkupiony z prywatnych rąk. Mamy zdjęcia z zakupu motocykla w Niemczech, każde dokładnie zdjęcie i gwarantuję, motocykl nie brał udziału w żadnej najmniejszej kolizji. Żadna najmniejsza śrubka nie była na nim malowana, podmalowana, odświeżana, regenerowana, poddawana czemukolwiek. 100% fabryczny stan. No i teraz bomba. 14 tysięcy przebiegu. 14 tysięcy udokumentowanego przebiegu ten motocykl posiada. Motocykl jest w stanie fenomenalnym, więc jeżeli ktoś chce kupić perełkę z ABS-em, z przebiegiem wręcz niewiarygodnym, ale mamy zdjęcia z zakupu, mamy dokumentację, bo ostatni dokument z 2024 roku, gdzie jest 14 chyba tysięcy 300, w tej chwili ma 14 chyba 900 przebiegu, czyli dokument potwierdzający. Druga sprawa, motocykl został wstawiony do serwisu, gdzie przestał prawie 2 lata, prawie 2 lata w serwisie, po czym pan go odebrał i postanowił sprzedać. A serwis tego motocykla polegał na wymianie opony na zupełnie nową, 2021 rocznik, opony, no ale na 2 lata przestał. I teraz tak, tarcze hamulcowe mogę powiedzieć, że są nominalne. Wymiar tej tarczy i tarczy takiej wyjętej z paczki niczym się nie różni. Klocki hamulcowe z przodu są założone zupełnie nowe do motocykla. Żaden element nie był malowany, wszędzie fabryczna naklejka, tutaj jakiś serwis pewno się chwali, tutaj fabryczna naklejka, zawieszenie idealne, wszystko na tym motocyklu naprawdę jest perfekto. Tu mamy VIN motocykla, jakby ktoś chciał sobie tutaj zweryfikować jak najbardziej. Ja podeślę, jeżeli trzeba będzie, dokumenty, które mamy, potwierdzenie przebiegu, zdjęcia zakupu. Zobaczcie, jak wygląda zacisk. Tarcza no jest przepiękna na tym motocyklu. Kolektory wydechowe, no idealne. Chłodnica idealna. Jedynie co było zmienione, to tutaj taka okleina była dziwnie. Ja tą okleinę zdjąłem z tych kratek. To taki tam naklejki ktoś nakleił koloru żółtego. One wyglądały naprawdę źle. No ale to tam każdy indywidualnie podchodzi do swojego motocykla. W końcu właściciel poprzedni miał prawo zrobić z tym motocyklem co chciał. No, silnik perfekcyjny, na co byśmy nie spojrzeli, perfekcyjnie. Tu żadnych regulacji, żadnych ustawień, żadnych zdejmowania uszczelek zaworowych nie było jeszcze. No bo przebieg tego motocykla jest znikomy, to mało powiedziane. No bo myślę, że na motocykl, który ma prawie 20 lat i 14 tysięcy przebiegu, no to Bym to określił, że jest to przebieg znikomy. Oczywiście motor możemy wysłać w dowolne miejsce w Polsce, niezależnie od ilości kilometrów. Mamy kuriera, który za 700 zł przywiezie Wam motor pod dom. Motocykl obejrzycie, odpalicie i podejmujecie decyzję o zakupie. Wtedy rozliczacie się gotówkowo, więc Wasze ryzyko jest znikome. Oczywiście oryginalne lusterka, klamki niezmienione. Zbiornik, pamiętajcie, że w tych modelach zawsze owiewki są plastikowe, czyli błotnik przedni i tylni są takiego plastiku, zbiornik jest metalowy i jak te dwa elementy się położą obok siebie, to delikatnie dla sprawnego oka, ja to widzę, że ten odcień minimalnie się różni, to w każdym jednym, nie to, że w moim egzemplarzu, tylko tak to ma. To tak jak w Maździe błotniki zawsze w bordowym kolorze są ciemniejsze niż na nadwozie, tak i tutaj elementy plastikowe są ciemniejsze delikatnie niż ten lakier na zbiorniku, ale to normalne. Pięknie utrzymany egzemplarz. Naprawdę ktoś szuka takiego kąska, no to taki ten motocykl jest. Czyli mamy tak, oponę przednią zupełnie nową, klocki z przodu zupełnie nową, oponę tylnią zupełnie nową, klocki z tyłu zupełnie nowe. Dodatkowo tarcza z tyłu, no chyba widzicie, że ona jest po prostu jak lustro, dosłownie jak szyba, o tak, bez żadnych zużyć. Napęd, nie wiem, czy to jest nowy napęd, ale jest na samym początku naciągu, czy był zmieniany, czy nie był, tego nie wiem. Tu zużyć na gumach to oczywiście nie spotkamy żadnych, no bo to wszystko jest naprawdę idealne. Motocykl jest naprawdę ideałem. Druga sprawa, no ten przebieg to jest po prostu dla większości ludzi nie do uwierzenia, ale tu jest tak, jak powiedziałem, dokumentacja zdjęciowa z zakupu, dokumentacja papierowa. Również macie kontakt do właściciela, jeżeli ktoś naprawdę by chciał, można zawsze napisać list z zapytaniem, jaki przebieg miał motocykl w momencie, gdy został sprzedany do Polski. Ta strona identycznie, no pięknie to wszystko wygląda. Żadnych zadrapań, żadnych rys, żadnych uszkodzeń, żadnych niesprawności, żadnych odkręcanych śrubek, zmienianych czegokolwiek na tym motocyklu. Nic takiego tutaj nie spotkamy. Co więcej, filmik, który tutaj tworzę, wrzucę dzisiaj na YouTube. Pod nim będzie link do ogłoszenia. Stworzone ogłoszenie będzie poprzez portal Otomoto i tam będzie 35 bardzo szczegółowych zdjęć. Jeżeli będziecie szukać nas na OLX-ie, również nas znajdziecie, ale tych zdjęć tam w tym ogłoszeniu zawsze jest 7 maksymalnie, z tego co pamiętam. Więc szukajcie, jeśli już nas szukacie, szukajcie od nas w miejscowości Iława w warmińsko-mazurskim województwie. Telefon do nas to 500 134 533. Mieścimy się w Iławie, a dokładnie pod Iławą. Firma nazywa się Sylwmoto, a motocykl prezentowany to perełka w ABS-ie, na nowych oponach, na nowych klockach, na nowym napędzie, albo jak nowym napędzie, bo nie jestem w stanie zweryfikować, czy on jest zupełnie nowy, czy to po prostu jest jeszcze nie fabryczny napęd. Motocykl bez ryski, bez zadrapań, bez żadnych śladów uszkodzeń. No i przebieg kładzie na kolana 14 tysięcy kilometrów. No to jest po prostu coś niebywałego. Kanapa bez żadnych uszkodzeń, jakieś takie delikatne wytarcie widzicie tutaj, tu z tej strony.
I to samo z tej strony. Tu jakaś, nie wiem, czy torba była złożona, jakaś plandeka. I ja mogę to prysnąć tak naprawdę, ale jakimś sprayem, żeby to zatuszować, ale to naprawdę przy takim motocyklu, który nic nie miał robione, nigdy nie naprawiane, nie pomalowane, to już by było niedobrą rzeczą. Od 14 300 przebiegu dokładnie ten motocykl ma. Pali na dotyk. W ogłoszeniu, którym będzie zawarte, będzie zdjęcie dokumentacji, tam będzie karta kodów, książka, instrukcja obsługi, dokumenty na przebieg. Także tam jest dość dużo elementów zawartych. Oczywiście pod siedzeniem znajdują się klucze serwisowe do tego motocykla. Wszystko, co powinien ten motocykl mieć, to on ma. Wszystko tutaj działa. Chodzi jak nowy, wygląda, znaczy chodzi zbliżony do nowego, wygląda zbliżony do nowego, bo użycie słowa nowy no nie należy używać w przypadku motocykla używanego, ale stan jest po prostu kładzie na kolana. Także ja zapraszam serdecznie do Iławy, bo warto przyjechać. W ofercie mamy 4 sztuki z takim przebiegiem. Mamy tylko tego rodzynka, pozostałe mają około 30 tysięcy przebiegu. To też fenomenalny przebieg, ale no tutaj taki rodzynek nam się trafił. Oczywiście, jeżeli interesuje Was system ratalny na taki motocykl, to on również istnieje w naszej firmie. Załatwimy go przez telefon bez wychodzenia z domu, jednym konkretnym telefonem do naszego przedstawiciela. Ten system ratalny jest osiągalny. Zapraszam serdecznie po Yamaha FZ6 2008 rocznik, wersja w ABS-ie, nowe opony, nowy napęd, nowe klocki, tarcze hamulcowe są fabryczne i są po prostu jak nowe. Także serdecznie zapraszam. Dzięki, pozdrawiam, cześć. 500 134 533 FZ6.